Witajcie. Dzisiaj o sierści, o body. Jak my postępujemy z olejkami i po co? Zaraz przyniosę olejki. Pierwsza informacja, jest słońce, więc ja je ukryłam przed słońcem w cieniu, bo olejków nigdy nie wystawiamy na słońce. Trzymamy je w chłodnym, zacienionym miejscu i w takim miejscu mogą stać trzysta lat. Ale u-, używajcie ich, nie pozwólcie, żeby stały trzysta lat. Szczotki. To jest podstawa wyposażenia każdego jeźdźca i hodowcy i każdego konia przede wszystkim. Ja używam na dzień dobry szczotki, która ma ze sierści wyciągnąć wszystkie kawałki sianka, muszki i inne zabrudzenia i nie używam olejku w tym momencie. Przeczesuję sierść. Jak zobaczycie zaraz, to jest bardzo przydatne, ponieważ są sytuacje, a Karinio właśnie ma taką sytuację z drugiej strony. Zobaczycie, Julia na pewno nam pomoże to zobaczyć. Mianowicie przyplątało się coś w innej stajni, co nazywamy ogólnie grzybicą, a grzybicą niekoniecznie jest. I właśnie tak wspaniale poradziliśmy sobie olejkami, ale olejki, których użyliśmy, były dosyć gęste i skleiły sierść. A więc po ogólnym obczyszczeniu przystępujemy do olejkowania naszego konia. Czyli wykonujemy dokładnie to, co zawsze się wykonuje, ale wybieramy właściwy olejek. Ja wybieram dla Carinio lawendę, bazylię, która wspaniale działa na mięśnie. Yy, również paczuli, jeżeli widzę, że ma właśnie takie problemy, jakie pojawiły mu się ostatnio z czymś, co jak powiedziałam nazywamy grzybicą, a pewnie żadną grzybicą nie jest, czyli jakieś dziwne zjawiska na sierści, odchodzące płaty sierści. Czasami możecie spotkać też siedliska insektów, larwy. To wszystko jest do opanowania dzięki olejkom.
Olejkowy koń kropka p l znajdziecie olejki na konkretne zjawiska, takie jak na przykład bakterie, antybakterie nazywa się, antywirusy, grzybica, ale również znajdziecie paczuli, bazylię, lawendę i bardzo proszę, żebyście rozważyli możliwość zaopatrzenia się właśnie w te olejki. Bo szczególnie paczuli i bazylia są, można powiedzieć, w hodowli konia bezcenne. Bazylia swoją nazwę czerpie z oczywiście greki. Bazyl to był król, to było zioło królewskie. Zioło królewskie niesamowicie dobrze wpływa na emocje konia, ale również powoduje spięcie, stężenie mięśni. Powoduje regenerację tkanki skórnej, jej lepszą przepuszczalność i stabilizację. Często konie mają różnego rodzaju nerwowe impulsy, na przykład kiedy odganiają się od owadów. Bazylia wspaniale sobie z tym radzi. A jeżeli się szykujecie do treningu w upalny dzień pełen komarów, to użyjcie w czasie masażu i w czasie szczotkowania na przykład mieszanki insekty, która powinna powstrzymać większość insektów, chociaż jeżeli chodzi o gzy, to będzie rekomendowane dodatkowe zasilenie olejkowe lub w jakiś związek chemiczny roślinny, który będzie wyjątkowo mocno działał na duże muchy. I taki związ-, takie związki znajdują się w modlinie indyjskim, który też znajdziecie na olejkowy koń kropka p l pod nazwą Neem. Jest to olej gęsty jak towot do silnika i jego używamy, dokładając do naszej porcji olejku insekty po to, żeby odpędzić gzy. A tymczasem już bez komentarza pozwólcie mi, że wezmę szczotkę i pokażę Wam, jak to się robi. Oczywiście mam różne szczotki, większe, mniejsze, to wszystko zależy od tego, jaki cel chcę osiągnąć, ale w tej chwili dla na potrzeby naszego spotkania, naszej rozmowy wyciągam szczotkę miękką i akurat trafiła mi się lawenda. Bardzo dobrze. Lawenda jest wspaniała do sierści, ponieważ zarówno walczy z insektami, jak i z bakteriami, jak i z, y, larwami, jak i z roztoczami, czyli tym wszystkim, co jest kurzem, jak i z tymi maleńkimi drobnoustrojami, które zasiedziałe w boksach, w stajniach powodują bardzo często alergie.
Tak pachnąca szczotka to jest przyjemność, a co dopiero skuteczność dla naszego konia. A więc rozprowadzam olejek. Oczywiście teraz nie zrobię pełnego masażu, pełnego szczotkowania, bo nie mamy na to czasu, ale chcę Wam tylko powiedzieć i pokazać, że odbywa się to zupełnie naturalnie i już w tej chwili koń pachnie przecudnie i ten zapach utrzyma się przez, przez bardzo wiele godzin, a jeżeli robimy to regularnie, to już go po prostu nie opuści. To wasz koń będzie jedynym pachnącym koniem w stajni. Ja użyję jeszcze do pęcin, do nóg szczotki z krótszym włosiem, po to, żeby chwilę ją tutaj przeczesywać i dokrwić nogi, ale użyję do tego olejku albo bazylii, albo antybakterii, zależnie jaki jest potrzebny. Akurat w moim przypadku zastosujemy antybakterię. Wtedy jestem pewna, że ten, że ten masaż nie tylko sprawia mu przyjemność, nie tylko powoduje dużo lepsze ukrwienie, ale ma ogromne znaczenie zdrowotne i zapewniam Was, że konie to uwielbiają. Są to szalenie eleganckie zwierzęta, które bardzo cierpią w stajniach z powodu zapachów stajennych, a przede wszystkim amoniaku. I jeżeli już mówimy o amoniaku, to bardzo Was proszę, używajcie dyfuzorów. Takie dyfuzory również znajdziecie w olejkowym koniu. Dyfuzory, które nie wymagają podłączenia do prądu, mają własny akumulator na dwie godziny. I taki dyfuzor z olejkiem z cytryny, gdzie zakroplimy dziesięć kropli cytryny do pojemniczka dyfuzora, powoduje, że zapach amoniaku nagle znika. Wszyscy się dziwią. Mnie ciągle ktoś pyta, jak ten koń pięknie pachnie, co pani zrobiła? No więc pokazuję im wtedy na ich torby z szamponem Palmolive albo z jakimś innym specyfikiem i mówię, nie byłam w Rossmannie. Mam nadzieję, że ta drobna reklama nikomu nie zaszkodzi. Czyli zapraszam do olejkowego konia. I teraz Wam coś pokażę. Proszę Julia, czy możesz tutaj najechać? Widzisz, koń został ukąszony.
Czekaj.
Widzisz? Jak go znalazłam wczoraj, miał taką wielką, nabrzmiałą bańkę. To już jest tak zwany problem, to nie jest higiena i to nie jest działanie prewencyjne, tylko to jest coś, co znajdujemy, kiedy przychodzimy do stajni, że koń jest przeorany, ma bok, że leje się krew, są różne rzeczy. A tu akurat uważamy, że go, że go coś ukąsiło. I teraz zawsze musimy się zastanowić, co jest najważniejsze. Czy na przykład zlikwidowanie odżywienia, czy dezynfekcja, bo uważamy, że wdadzą się bakterie. O tych rzeczach zawsze możecie doczytać na olejkowy koń kropka p l, również w aplikacji na telefony komórkowe. W tej sytuacji ja powiem, że wczoraj użyłam dezynfekcji, czyli lawendy i mieszanki antybakterie. Po prostu zakroplenie trzech kropli, trzech, czterech kropli w ten obszar powoduje, że olejek wchłania się i dostaje się w ciągu dwudziestu minut do każdego atomu organizmu konia, człowieka. Ale szczególnie jeżeli położymy na tym obszarze dotkniętym jakąś jednostką chorobową, nazwijmy to, w pewnym cudzysłowie oczywiście, bo nie bawimy się w lekarzy, nie jesteśmy weterynarzami. Nie możemy też diagnozować, ale pewne rzeczy na zdrowy rozum widać. Więc zrobiliśmy antybakterie, ale dzisiaj widzimy, że to wszystko już ładnie się zasklepiło, ale należy to zasmarować, czyli opatrzyć to. To już jest suche, to jest dosyć ładnie wygląda. I opatrzymy to olejkiem paczuli, który jest bardzo gęsty i bardzo dobrze wpływa na, nasz, na takie sytuacje. Oczywiście musimy, mamy tutaj kadzidłowiec, nie ma paczuli, ale ja mam jeszcze ze sobą zawsze małą, spokojną torebkę. A jeżeli nie znajdę tutaj tego olejku, to dajcie mi chwilę i poszukam go z drugiej strony, bo na pewno mam paczuli, a o właśnie, mam paczuli i pokażę Wam, jak to zrobić bezpośrednio na skórze, czyli zasmarować, mówiąc takim językiem powszechnym, ale językiem sanitarnym, zaopatrzyć tę ranę. Ja ją zaopatruję. Julia, czy możesz pokazać, jak gęsta jest, jak gęsta jest substancja paczuli? Czy, nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że dobrze widzimy.
Daj jeszcze tutaj na zbliżenie samego olejku, ale z całego, całego. Znaczy, że jak jest gęsta, pokaż. Na ręku możesz.
Pokazuję, jak jest gęste, żeby Julia mogła to Wam też pokazać.
Mhm.
Przypomina do, y, y, miód.
W stanie ciekłym. Wspaniale pachnie. I ponieważ zaopatrywałam mu to, co nazywamy grzybicą, ala grzybicą, również poprzednim tym olejkiem i już pięknie narasta sierść, wszystkie te zjawiska negatywne ustępują. Możemy wyczesać zbyt sklejoną sierść, która nie wygląda teraz najładniej i już widzimy pod spodem wspaniała, zdrowa skóra. Wszystko natychmiast się zatrzymało. Ten proces, który był taki niepokojący i dosyć brzydko to wyglądało, natychmiast się zatrzymał. O, a teraz musimy to po prostu tylko fajnie wyczesać i poczekać, aż narośnie nowa sierść. Na pewno narośnie w ciągu sezonu zimowego. Grzywa. Popatrzcie, jaki jest spokojny. Uwielbia masaże olejkowe. Korzysta z nich całym organizmem, wchłania. Dlatego warto mieć kilka olejków, żeby to była kąpiel, żeby to było spa. Ja również jestem oszołomiona tym zapachem, wierzcie mi, ale czuję się jak w raju. Poza tym, że nie jestem tu sama, jesteśmy we trzy, widać tylko mnie, ale mam bardzo wspaniały czas z moimi najbliższymi. To jednak chcę powiedzieć, że te doznania zmysłowe, jakich dają olejki, są niesamowite. I bazylia. Do powąchania na moją dłoń, uaktywnienie olejku, powąchajmy. Zawsze w pewnej odległości, zawsze ostrożnie, zawsze pamiętając, że to są bardzo mocne substancje. Ale koń ich potrzebuje i chce, nawet jeżeli go zakręci w nosie w pierwszej chwili, to popatrzcie, jak spokojnie stoi i je wchłania. Zapach jest niezwykle intensywny. Z tej odległości ja, mając o tak bardzo słabszy węch niż on, mogę go poczuć.
My też czujemy.
Jeżeli czujemy go wszystkie, to znaczy, że wy również go czujecie. A jeżeli nie, to czym prędzej do olejkowego sklepu kropka p l albo do olejkowego konia kropka p l. Dwa miejsca, gdzie są olejki i dla ludzi, olejkowy sklep kropka p l i dla koni, olejkowy koń kropka p l. Wybór należy do Was. Do zobaczenia następnym razem. Pa!